Domu i koniec. Myśmy byli pokoleniem bardziej samodzielnym. Ja nie wiem, czy my do tych dzieci, jak zrobimy takie wszystkie warunki, to czy oni na nas kiedyś zarobią, jak będziemy na emeryturę. Nie wiem. Troszeczkę człowiek w życiu powinien troszeczkę dostać po plecach, albo i niżej, żeby być przystosowanym do tego. My tak to wszystko w takich...
Ale chodnika nie ma.
Ale my jak
Nie ma poboczy, nie ma niczego.
No nie, no, słuchajcie, stamtąd zejdzie na dół i chodnik już jest pod granicą.
myśmy chodzili do szkoły, To aut prawie, że nie Konikiem czasem ktoś przejechał, a nie
Ale to było za komuny.
Tak, tak, nie. To pani ma doskonale rację, że ilość użytkowników dróg, no to wzrosła. Przecież jeszcze 20 lat temu można było jechać przez Ryglice wieczorem i do Tarnowa i się mijało tylko autobus. Nie było samochodu. Dzisiaj rzeczywiście niebezpiecznie. Nie chcę tutaj wracać do sytuacji bezpieczeństwa, ale powiem tylko tak, że mamy 11,5 tysiąca mieszkańców, żeśmy trzech chłopców z naszej gminy pochowali.
No właśnie.
I jeszcze dzieci starsze szły do szkoły, bo szły siedmiolatki, a teraz pięciolatki już do szkoły.
tak,
Ale kiedyś nie było pedofilii, a dzisiaj są.
O, wiecie co, ja powiem tak, że może i była, tylko nie umieliśmy nazwać.
Nie było.
Zawsze zboczenie było, tylko Nie chwalili się ludzie.
nie chwalili się.
Sprawa, nazwa szkoły. Myślę, że bardzo dobra, dobrze wkomponowana ta nazwa, zwłaszcza dla Bistuszowian, ci, którzy tu mieszkają od urodzenia i pokoleniami, żeby uczcić ci chłopcy stąd. Jeden był z Jonin nawet, Żurowski, tutaj chyba Uniszowa dwóch i Bistuszowa dwóch, nie?
Tak.
Czterech na cały oddział, który liczył paręnaście wtedy osób, tam zginęło, to pięciu właściwie związane z tą szkołą, z tą miejscowością. Warto by było tą część im oddać i ta nazwa szkoły jak najbardziej dobrze wymyślona, bo taka związana z tym środowiskiem. Myślę, że wszyscy i mieszkańcy, i organizatorzy dołożą wszelkich starań, aby ta uroczystość była. Musimy wiedzieć wcześniej, żeby jakiś minister albo coś. To będzie kiedy to będzie to?
21 września.
21 września. To może ich być dużo, bo będzie kampania wyborcza do Sejmu, także
Wszystkich nie musimy prosić.
nie będziemy.
Ja mam jeszcze jedno takie pytanie do sołtysa i do burmistrza. Onego czasu już rozmawiałem na temat tego przepustu tutaj koło pani Zawilińskiej i no i dalej się tam nic nie dzieje, a przepust jakby patrzeć, to on już się tak dość dobrze pogłębił od spodu i...
Już się dzieje.
A już się dzieje.
Ale nie
A nie widziałem, żeby się tam coś działo, bo nawet zarośnięty jest bardziej.
Już się dzieje.
Już się nie będę wchodzić.
Widziałem słupki wstawione, kołki drewniane i ogrodzone chorągiewką.
Nie, to ja może odpowiem, że jak żeśmy jeździli, znaczyli dożwirowanie, rowy kopanie, to pokazywałem to drogowcowi i tam to na pewno ujął w swoich planach, także myślę, że to się...
Mamy pewien pomysł, w jaki sposób to zabezpieczyć. Ja nie chcę teraz o tym tutaj mówić, bo nie chcę zapeszyć, ale myślę, że uda nam się to zrobić.
Nie, no ja nie chciałem przypomnieć, nie?
Jest jest w budżecie, ale w rezerwie jest ta sprawa do tego właśnie przepustu.
Myślałem, że zapomniany.
Ja mam jeszcze takie pytanie odnośnie drogi tutaj na Pasternik, w ogóle koło tej całej pętli. Jakby była możliwość, bo ten asfalt jest naprawdę bardzo spękany, jakby była możliwość jakiejś nakrapiarki, żeby wzmocnić ten asfalt, naprawdę, bo jak przyjdzie jakaś tęższa zima, to naprawdę trzeba będzie nową nawierzchnię robić. A że jakby były jakieś środki w gminie, czy jakieś ten...
Tak, są takie miejsca.
Są takie miejsca naprawdę, które są naprawdę bardzo popękane, także jakby nakrapiarkę wziąć po prostu i z tego właśnie wzmocnić ten asfalt.
Nie będę miał co na sesji powiedzieć, No już nie wystąpię, bo już mi tutaj pan Kowalski
I całe Podwale jest do naprawienia w ogóle, bo tam już są doły takie.
Także, a jeszcze
Tak, ale wy macie na Podwalku jeszcze asfalt a gdzie asfaltu nie ma.
te gałęzi jeszcze bardziej
Ale
Nad tym pasternikiem, co wystają te gałęzie nad drogę.
Ale obcinali w ogóle?
No jest tam tylko początek tutaj, jak do Jaśka się skręca, to po prostu jest ten kawałek, a tu na dół, jak jest w zimie na przykład opad śniegu, to te gałęzie wiszą nad drogą, naprawdę.
A czyja to jest działka i czyj jest las?
No ale one wystają nad drogę, te gałęzie. Także no,
No wie pan, to jest trochę ryzyko takie wchodzenie w prywatny las. No oni mogą obciąć.
Na właściciela, żeby to obciął po prostu i bez żadnego O to chodzi, że po prostu później się, jak jest śnieg, duży opad śniegu, to po prostu te gałęzie wiszą na drogę, po prostu samochody nawet idzie.
Przyglądniemy się temu.
Przepraszam, ja mam pytanie do pana Wojtanowskiego, przewodniczącego właśnie Zrzeszonych Wolniszowian, Bistuszowian. Jakie warunki trzeba spełnić, żeby się można było zapisać?
Deklarację tylko. Ja już tu...
Ja już 3 lata czekam na deklarację.
Deklarację, czy osoby wprowadzające...
Nie, ja od razu powiem, bo to zresztą ja tutaj mamy też z zarządu panią, czyli siostrę pani Marii. Myśmy ostatnio czynili takie działania.
No, wiele osób nie wie, że coś takiego.
Poszliśmy na razie może inaczej, młodych Żeśmy próbowali...
O nie!
A to dyskryminacja.
Nie, nie jest dyskryminacja, tak myślimy przyszłościowo, no po prostu my się starzejemy, ale również przecież mamy dość dużą rozpiętość wiekową i w stowarzyszeniu i z tego się bardzo cieszymy, bo tak powinno być. No co to za stowarzyszenie, jak sami młodzi, albo sami tylko starsi.
A to przerost?
Nie ma nic lepszego, jak są wszyscy.
No oczywiście.
I tak mamy, ale oczywiście sprawa jest otwarta, kto tylko chce i sobie życzy, jest mile widziany. Jest mile widziany. To jest sprawa prosta, to jest deklaracja, uchwała zarządu i żadna sprawa, żaden problem. Także to mogę powiedzieć. Zapraszam, kto tylko chce uczestniczyć.
A kiedy są te spotkania w zasadzie?
No, spotkania są z zarządu i są walne raz w roku.
Aha.
Taka jest zasada stowarzyszeń.
Tylko składki.
I kiedy przyjęte na walnym?
Nie, uchwałą zarządu. No, czyli Pani Mario, trzeba złożyć deklarację tu.
Nie mam deklaracji właśnie.
No to nie jest problem, możemy podać.
Pisowe 200.
No, dzisiaj będziecie mieć deklarację. Dzisiaj pan no, rozdać i
Nawet dzisiaj, no to jest, są przygotowane.
Bo ja czekam 3 lata, naprawdę, bez
składkę pobierać.
No.
przesady.
O składce nie chciałem mówić, no ale skoro już to jest składka, nie jest wielkim wysiłkiem, 10 zł rocznie, więc to jest, no, to dlatego mówię głośno, a nie cicho, żeby nie zrazić.
No i co to jest? No to im więcej członków, to więcej pieniędzy.
To ja tylko chcę, ponieważ przez te lata ostatnie byłem prezesem Stowarzyszenia Zalasowian.
Dziękuję.
I powiem tak, jest to forma na dzisiejszy dzień bardzo dobra i twórcza. Udało się pozyskać środki. Dzisiaj kilku z naszych mieszkańców jest w Ankarze, w Turcji, na takim pobycie dotyczącym fotografiki. Wyjedziemy niedługo do Hiszpanii. W ramach tego stowarzyszenia prowadzimy lekcje dla seniorów oczywiście, lekcje języka angielskiego w takiej formie jakby tej początkowej i dla wykluczonych informatycznie.
Komputery, wszystko można.
Ja bym namawiał, żebyście Państwo podnieśli składkę, bo ta składka w Zalasowej jest 50 zł na rok i z tej składki prowadzimy różne takie właśnie działania, ale ona jakby się wraca.
Oczywiście.
Myśmy formułowali tak, ostatnio mieliśmy taki wniosek
Wzięłam wszystkim głos.
do tego lidera Ekowieś, gdzie dostaliśmy pieniądze, gdzie mieszkańcy właśnie mogli się spotkać z ciekawymi ludźmi.
Są dotacje to wykorzystywać, oczywiście.
To wszystko z dotacji.
No oczywiście.
To wszystko z dotacji, bo to nie jest tak, że tylko trzeba po prostu wziąć do tego podejść.
Tylko trzeba ruszyć.
I druga sprawa jeszcze, do czego namawiam i sam będę chciał to zastosować w gminie, żebyśmy te programy też wynajdywali i próbowali Państwu zaproponować. Żeby stowarzyszenie, bo stowarzyszenia są, zresztą pan Wojtanowski wiele tutaj, wydaje mi się, ja o tym mówię na wszystkich spotkaniach, wiele jako stowarzyszenie pozyskują na dodatkowe lekcje dla dzieci.
Nie szkoła.
Nie szkoła, tylko stowarzyszenie, nie?
Tak, stowarzyszenie, ale na potrzeby szkoły.
Stowarzyszenie, bo stowarzyszenie, łatwiej stowarzyszeniu pozyskać środki niż szkołom. Naprawdę jest to rzecz dobra i namawiam, żebyście Państwo czuli się odpowiedzialni za tym i weszli w to.
No właśnie.
Zwłaszcza, że mamy do czynienia z pokoleniem, mówię, zdrowych ludzi, którzy mają dużo czasu, mają ileś tam dziesiątek lat, ale po nich nie widać, co widzę.
No i co, mają się położyć
Mają młodzi
I mają
umierać?
się
działać, mają działać. Nie możecie się położyć, nie możecie się poddać. Działać, pracować, bo ci, co nie mają czasu, to oni nie będą mieć czasu, bo oni pracują, ale reszta ludzi zaangażować się w takie rzeczy. Namawiam, sam to przerabiałem, udało się wiele rzeczy fajnych zrobić i wiele się jeszcze uda. Namawiam na to i w Joninian, i w Woli Lubeckiej. I sam jestem przykładem, że można wiele rzeczy osiągnąć, organizując ludzi. Nie ma możliwości, jak to zawsze mówię, żeby politykę łączyć do stowarzyszeń, żeby wyrzucać kogoś. Nie, to jest kwestia dobrowolności i zajmujemy się swoim czasem. Przy tych stowarzyszeniach, na przykład z Zalasowian jest koło rękodzieła, wspomagamy orkiestrę dętą, a dużo się dzieje, ale to byliśmy nauczeni przez to, że w Zalasowej nie było dworu i od pokoleń musieliśmy organizować życie na własną rękę. Natomiast tam, gdzie były dwory, to życie było organizowane wokół dworu.
No też było koło gospody i też tu było się działo.
I dlatego może te działania społeczne są inne. Każda miejscowość ma swój charakter i swój sposób.
To zależy.
Ten sposób w mojej miejscowości myślę, że jest dobry. I nie jest tak, że nie ma sporów, i nie jest tak, że nie ma kłótni. Wszystko się mieści w ramach normalnego życia i wszystko jest dopuszczalne. Ale koniec ma być dobry, czyli mamy nieźle żyć i cieszyć się tym życiem, bo przecież nie jest ono za długie. Dziękuję.
Ja mam pytanie do pana Grzegorza. Po prostu powiem takie troszkę, bo się zajmuję krótkofalarstwem i należę do Polskiego Związku Krótkofalarskiego w Tarnowie. I po prostu jeździmy na zaproszenie, gdzieś do szkół się oferujemy odnośnie pokazania młodzieży, jak można przeprowadzić łączności z światem po prostu i z całą Polską po prostu przez radiostację. I chcemy właśnie nawet do szkół po prostu nawet jesteśmy koledzy, którzy przyjadą z Tarnowa i po prostu pokazać młodzieży, jak się robi łączności przez radiostację i nie tylko. Także nawet do stowarzyszeń.
Nie ma sprawy.
I za darmo.
Także czy można jest takie coś tutaj zaprezentować?
Oczywiście można to
Myślę, że z kolegami się dogadam i są koledzy, nieodpłatnie nawet przyjechać i pokazać takie coś.
prezentacją, jak najbardziej, to nie jest problem.
Dobra, dziękuję.
To ja tu pani dyrektor przekażę, kwestia umówienia się i są takie też tutaj różnie przyjeżdżają też ze spotkaniami, z ciekawymi tematami, jak najbardziej. No. Ja tylko dwa zdania tutaj faktycznie no, Stowarzyszenie Zalasowian, zresztą Zalasowa to jest prężna miejscowość, niesamowicie od zarania, więc my chcemy iść w tym kierunku. Oczywiście no, prawda jest taka, że w większości to ta szkoła pochłania. Myśmy ściągnęli na tą szkołę ogromne pieniądze, ja tu nie chcę się chwalić, ale myślę, że jest to jedna z najlepiej wyposażonych szkół no, w dość dużej okolicy. Ale bardzo, ja to nieraz mówię nawet na zarządzie, że trzeba widzieć wszystkich, bo nie możemy tylko samą szkołą żyć. Robimy różne rzeczy inne, bo pomagamy w Dniu Seniora, różne takie też tutaj uroczystości, ale oczywiście, że trzeba widzieć wszystkich mieszkańców, dlatego no, trzeba też i żeby inni też się zaangażowali, żeby zechcieli pracować, żeby tworzyć takie właśnie koła zainteresowań, różne wyjazdy. No oczywiście, że to jest najlepsze rozwiązanie. Na tą chwilę myślę, że szkole można dać trochę odpocząć w jakichś środkach, chociaż to się też brało stąd, że teraz były takie projekty i trzeba było je brać po prostu. Był wybór albo to nie ruszać i się przyglądać, albo wchodzić w to, bo jest to dobry okres i tak żeśmy wchodzili. No praktycznie co rok jakiś projekt. Powiem szczerze, nawet za dużo do tej ilości dzieci. Za dużo, bo jak porównywaliśmy w innych szkołach, to tam jeden uczeń sobie wybiera, idzie na takie kółko zainteresowań, na takie, a u nas jeden musi iść na 3-4, bo z kolei nie zamknie tego projektu. To jest taki problem. Ale myślę, że dla mieszkańców jak najbardziej teraz w tym nowym rozdaniu unijnych też się mówi o pieniądzach na takie właśnie sprawy i sprawa jest zupełnie otwarta.
Projekt 60 plus na przykład.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dobry projekt.
To od kiedy się można spodziewać tej beczki na te wywozy?
No są te projekty przecież.
Kiedy zakupią ciągnik z beczką?
Wystąpiliśmy,
No ciągnik był zresztą, to...
mamy wniosek rozpatrzony pozytywnie, czekamy na ostatnią decyzję zakupu. Nawet gościu, który nam ten ciągnik już jakby oferuje, często do nas dzwoni, kiedy będziemy gotowi. Na pewno ta sytuacja z likwidacją zakładu była niefortunną. Nie chcę się odwoływać do tego. Ja uważam, że jest dzisiaj jak jest, nie mam na to wpływu, co się stało.
A nie idzie tego ciągnika odzyskać? Ten, który poszedł to do rzecza?
Ja powiem tak, lepiej może nowy, jakby my nowy kupili.
Bo on dosyć mi tak często jeździ, to tak.
Bo też chcę mieć wpływ na to, żeby ten wywóz nie był drogi. Bo cóż z tego, że dzisiaj mogą wywozić i mamy zagwarantowany wywóz, jak z Lubczy wywóz do Tuchowa 6 kubików kosztuje 350 zł. Kogo to będzie stać na to? To musi stać być na miesiąc, miesięcznie 70 zł, no nie wiem, no najwyżej do stówki, ale nie 350 zł. Musimy coś z tym robić. Bo jak ja mogę nakazać komuś, że... A mam taką decyzję tutaj Państwowego Inspektora Ochrony Środowiska, że wszystkim mam nakazać. Jadę to też w jakiś sposób prostować. No jak nakazać gościowi, jak on mi powie, panie, daj mi pracę, to ja panu będę wywoził. A jak pan mi da pracę za 1200 zł, to ja 350 zł nie wydam na kanalizację, bo panu przyprowadzę dzieci, żeby mi pan wyżywił. Ja akurat jestem stąd i stąpam po tej ziemi normalnie. Nie widzę jakiegoś świata kolorowego, tylko wiem, że jednym jest dobrze i dobrze, że jest, ale drugim jest ciężej. No i odnośmy się do tych, co jest ciężej. Jakoś spróbujmy im to od nich wymagać, ale najpierw im coś dajmy. Nie? Takie jest moje zdanie i o to będę zabiegał.
Do rzeczy niech ten ciągnik za darmo.
No to...
Ktoś jeszcze coś?
Ciągnik, który był eksploatowany przez 4 lata, no to już nie widzę sensu, żeby go w tej chwili z powrotem zabierać, zwłaszcza że on do rzeczy służy.
Ale to wtedy by mogło być dwa, nie?
Do rzeczy też jest naszą spółką.
I wykona wodociąg na lipiec.
2020.
2015 powiedział pan głośno, to nie ma
Powiedział.
Posłuchajcie,
Powiedział i uciekł na Białoruś.
powiedzmy realnie, że do lipca te rury będą wkopane w ziemi.
Jak się zaprzyje, to się i zrobi.
Natomiast jest jeszcze kwestia wykonania tych przyłącz elektrycznych, kwestia odbioru. Realnie, naprawdę realnie to popatrzmy, żebyście potem nam nie powiedzieli, że siedzieliśmy tu wszyscy i opowiadaliśmy bajki, bo to wiąże się z wieloma jeszcze później aspektami. Realnie, żebyście mieli wodę, to będziemy świętować za rok na zebraniu.
No to super.
Tak myślę. Jak będzie wcześniej, to się będziemy cieszyć i tutaj...
To będziemy świętować wcześniej.
I osobiście tu panu pogratuluję, bo bardzo tak optymistycznie. Ja takim optymistą to mi się chce.
Z tego co wiem, to pan prezes panu burmistrzowi obiecał, że na wrzesień będziemy mieli mieć wodę, nie? Z tego co my rozmawiali.
Tak, tak.
No to trzymamy się słowa i myślę, że
No na wrzesień woda, ale jak prąd nie,
Ale też nie mówił, w którym roku.
Ale mówię, że umowa jest do zabezpieczenia.
a jak prąd przyjdzie po grudniu,
zobaczymy. No, bądźmy dobrej myśli. Myślę, że nie będzie problemów ze sąsiadami i chciałbym, żeby tak było, no bo naprawdę troszkę to naprawdę kosztowało walczenie o to i naprawdę tu pan Grzegorz też może powiedzieć, że naprawdę uparliśmy się ten jako przysiłek na tą wodę i dzielnie wywalczyli, że to doprowadzimy do końca.
kupkę rowery to będę tylko.
Podpisy zebrane
Tak jak
Zaparliście się
były
ma być.
strasznie.
dostarczone do gminy, podpisy wszystkich właścicieli.
Już całkiem na zakończenie powiem tylko tyle, że kiedyś z tą wodą, jak ktoś będzie oglądał ten film, a za 20 lat, po prostu nie uwierzy, że myśmy na takim rzeczy rozmawiali. Tak jak dzisiaj dzieci nie wierzą, że mogliśmy stawiać słupy, ciągnąć kable i robić telefon. Się mówi, jak to? Przecież, a komórkę to czego żeście komórki nie używali? Tak samo będzie z tą.
Komórka była na zboże.
Cały czas, ale proszę Państwa, też weźcie pod uwagę, ile te pokolenie ostatnie, mimo że te losy nasze w kraju były ciężkie, ale ile to pokolenie nasze musiało nadgonić pewnych sytuacji ze swoich własnych pieniędzy, ze swoją pracą. Ale się okazało, że podołaliśmy. No, jeździ się za granicę i już nie ma tej przepaści takiej. No, za granicę do tej zagranicy bogatszej. Także tym optymistycznym akcentem myślę, że sołtys
Zakończę.
Tak, myślę, że zakończymy dzisiejsze zebranie. Jeszcze takie dwie króciutkie informacje. Tutaj są takie broszury z informacjami z zakresu powszechnej samoobrony ludności, a także sygnałów alarmowych, także proszę sobie wziąć. Jeżeli by brakło, to proszę przekazać, powiedzieć i po prostu dodrukuję. A druga taka informacja odnośnie punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Też tutaj dałem ulotki, aby po prostu to odwozić do Ryglic. Nie zostawiać gdzieś na brzegu rzeki, nie zostawiać tutaj przy tych dzwonach, przy rzece, robić na prywatnej działce komuś bałaganu po prostu. Jeżeli już tutaj dowiezione, to nie jest daleko do Ryglic też przewieźć i tam zostawić. Jeżeli ktoś nie ma możliwości przywiezienia, zadzwonić tam i umówić się, po prostu odbiorą też z domu.
Ale to wielkogabarytowe.
o Wersalce.
Wielkogabarytowe po prostu. Także myślę, że tym akcentem zakończymy.
A w Ryglicach gdzie to odbierają?
Na Mickiewicza 13, to tam gdzie...
Jaki telefon?
Na bazie SKR.
Na bazie SKR.
Komórkowy na pewno.
Jeszcze.
Tam wszystko jest na tej karteczce.
Aha, jest wszystko.
Także dziękuję wszystkim za przybycie.